Witam ponownie. Jest jeszcze jedna ciekawa ulica właśnie tutaj. Jest to ulica, nazywa się Kościelna, w okolicy ulicy nad, nad Odrą. I zdecydowanie to jest już bardziej ekstremalne miejsce, dlatego zrobimy też część trzecią. To właśnie będzie część trzecia, zapraszam do oglądania. Część pierwsza była jako pierwsze wrażenia z wjazdu na tą dzielnicę. Druga część bardzo krótka z widokiem i trzecia teraz. Tu już zdecydowanie krążą e, dziwne osobniki. Jeden facet taki niedogolony z butelką e, piwa, bardzo, bardzo kiepsko wyglądający. I zaraz obok tutaj, teraz jak wyjeżdżałem, dwóch tam było, nie było ich widać oczywiście. E, I kolejny. Także tutaj już te osoby naprawdę stwarzają wrażenie bardzo nieprzyjemne. E, mamy tutaj bardzo stromy zjazd. E, ja będę jechał powoli, w miarę możliwości, jak na razie nic za mną nie jedzie. I widzę po lewej stronie jakieś rozwalające się budynki. E, po prawej stronie e, mamy też, no takie też, no niezbyt ciekawe budynki. Jest to ulica, drodzy Państwo, zaraz zobaczymy, nadal Kościelna, czyli Stołczyn, ulica Kościelna jest naprawdę, naprawdę bardzo nieprzyjemna. Jakieś tutaj są też stare budynki, stare kamienice, jakiś betonowy, prostokątny budynek przed nami. Nie jestem w stanie powiedzieć, co to jest, jakaś wieża. Po lewej stronie ładny domek Lewiatan i zobaczymy, co będzie, jak zjedziemy niżej. Po prawej stronie też stare kamienice, bardzo nieciekawa okolica ze względu na, na klimat tutaj panujący. Klimat tutaj panujący jest taki, jakby, jakby to powiedzieć,
In three hundred meters, slight right.
no po prostu jest nieprzyjemny. No ciężko to nazwać. O, a tutaj to, o, pozabijane dechami okna, proszę Państwa. O, to, to już rzeczywiście są slumsy. Także wjedziemy tam, zobaczymy, obejrzymy e, slumsy naprawdę prawdziwe. Takich to jeszcze na oczy, szanowni Państwo, nie widziałem. Slumsów e, koszmarnych. E, także e, proszę zobaczyć po lewej stronie. Jedna kamienica, normalne okna. A tutaj po prostu pozabijane dechami okna. Podejrzewam, że tu skłot jest jakiś, to mieszkają bezdomni, powybijane szyby. Także no wygląda to naprawdę, naprawdę dramatycznie. W dwóch jakichś typków szło, to już zamknąłem drzwi. <laughs> Wszystkie centralnym zamkiem zamknąłem, bo tu jest naprawdę nie... Ta ulica, ja nie wiem, czy, czy ona jest niebezpieczna, ale tak jest prawie wrażenie, jakby była niebezpieczna.
In two hundred meters, turn left.
Po zmroku na pewno bałbym się tutaj zapuszczać. Stare samochody jakieś tutaj stoją, jakieś Ford Ka, jakieś Deulu, te raczej ten, no, Volkswagen Lupo.
Turn left, then turn left.
No nie, no zdecydowanie nieprzyjemna bardzo, bardzo dzielnica. E, osobniki krążące tutaj też wydają się nieprzyjemne. No tak jak na takiej zabitej e, e, dechami wsi to wygląda, a niby to jest Szczecin. Na Szczecin e, mamy tutaj ulica Monterska. Ulica Monterska jest po prostu koszmarna, jest ohydna. Nie polecam tych tutaj miejsc. Tam dalej chyba już nic nie ma, nie będę tam jechał za bardzo. E, o, na, na, proszę zobaczyć, na, o teraz tutaj będzie widać. Na, w, z przodu jest taki stara kamienica. No naprawdę źle to wygląda, drodzy Państwo. Naprawdę jest to, jest to po prostu ob-, obleśna dzielnica, obleśna, brzydka e, i naprawdę podejrzewam, że tu mieszkania muszą być bardzo tanie e, i, i po prostu jakaś kobieta z kijkami stoi, całkiem normalnie wyglądająca, a te budynki, one są wyremontowane, proszę zwrócić uwagę. Jest tutaj, jest tu nieprzyjemnie i brzydko.
In two hundred meters, turn left.
O, wjedziemy w to podwórko. Jest tu nieprzyjemnie i brzydko, ale te budynki, proszę zwrócić uwagę, są wyremontowane. E, także niby slumsy, ale jednak cywilizowane, nazwijmy to slumsy, tak? E, nie wiem, czy to w ogóle można nazwać slumsami, bo, bo slumsy kojarzą się z jakimiś naprawdę tragicznymi jakimiś miejscami. A tu, jak widać, szanowni państwo, e, są też zabawy, jakieś place zabaw dla dzieci. E, no nie jest jakoś tak tragicznie, jakby można było się spodziewać. E, no jest, jest nieprzyjemnie.
Turn left.
Jest nieprzyjemnie. Ta droga też jest po prostu koszmarna i trzeba stąd po prostu, ja stąd wyjadę, bo e, ja nagrywam dla Państwa ten filmik i niestety muszę trochę poświęcić, bo, bo naprawdę droga, jeszcze sobie auto uszkodzę, no boję się trochę.
Head north, then turn left.
O matko, no dobra, yy, dobra, ja bym tutaj chyba zapauzował, bo próbuję wyjechać, a Państwo to będą oglądali. No trudno, dobra, jedziemy, jedziemy, szanowni Państwo, wyjeżdżamy stąd. Yy, droga tutaj jest yy, naprawdę, ja nie wiem, yy, kto tutaj jeździ, bo, bo po prostu tutaj jak dla mnie to się nie da jeździć. Jest po prostu Koszmarna droga, dziury jakieś tego i no naprawdę, naprawdę nie polecam. Ja tutaj się zapuściłem w te takie dzielnice dla Państwa, żeby Państwo mogli zobaczyć, a nie polecam tutaj przemieszczania się. Lepiej obejrzeć sobie w domu filmik, obejrzeć na spokojnie, niż ryzykować, że tutaj auto można się uszkodzić, zawieszenie.
In two hundred meters.
Ja tutaj już więcej nie przyjadę, ale ten, ten moment tutaj jednak zdecydowałem się pokazać to, to, to osiedle.
Turn left.
Dziury, dziury trzeba omijać. Po prawej stronie proszę zobaczyć te budynki. Nie są niektóre okna plastikowe, co już bardzo rzadko się zdarza. No może nie, no prawie wszystkie są jednak plastikowe. Wyglądają normalnie. Ale widać niestety te samochody są już takie gorsze tutaj stoją.
Turn left.
Tu nie ma żadnych dobrych samochodów. Tu same stare rzęchy stoją. Ten Volkswagen Polo, no ta Astra no jeszcze może być, stary Passat, to B M W tutaj jest całkiem ładne, ale Laguna, rozpadający się Focus, Opel Corsa, no po prostu jakieś rzęchy tutaj stoją. Dobra, pojedziemy jeszcze w dół, zobaczymy co tam, co tam jest na dole. No ta dzielnica była zdecydowanie koszmarna. Mam nadzieję, że Państwu podobał się ten filmik, bo, bo naprawdę nakręcić to nie było, nie było tak łatwo.
In two hundred meters, slight right.
O, proszę bardzo, Stołczyn. Tutaj mamy napis Stołczyn tylko pogoń, proszę bardzo.
Slight right.
No, no, piękna reklama, naprawdę. Yy, I co tutaj, lewo albo prawo? No dobra, spróbujmy w lewo. Zobaczmy, co tutaj będzie. Mamy znak stopu, trzeba się zatrzymać. Yy, to się zatrzymamy. I tu w lewo pojedziemy. Nie wiem, czy to dobry pomysł, może w prawo byłoby ciekawiej. Natomiast już jest poza, po zawodach, bo już jedziemy w lewo. Ech, szanowni Państwo, naprawdę trzeba współczuć ludziom, którzy muszą tu żyć. O, tu mamy kolejną obskurną dzielnicę, ale to jest chyba Skol, ten Skolwin. Także Stołczyn, Skolwin. Tutaj stąd już kiedyś filmik nakręcałem. Jest to okolica również koszmarna, ale szczerze mówiąc, pewnie można się przyzwyczaić. No ale no wygląda to kiepsko. Wygląda, jakby czas zatrzymał się w miejscu. Tu już gdzieniegdzie stoją fajne samochody. Tu po lewej stronie jest też fajny całkiem plac zabaw. Nie jest jakoś tutaj tragicznie, nie jest jakoś dramatycznie. Ja Państwu bardzo dziękuję za uwagę i życzę wszystkiego dobrego każdemu widzowi. Dziękuję za oglądanie jeszcze raz.